Witam. Dzisiaj zajmiemy się zagadnieniem analizy modalnej, czyli analizą, jak zachowuje się układ w fazie drgań rezonansowych. Zacznijmy roz- nasze rozważania od najprostszego układu o jednym stopniu swobody. W tym przypadku analiza modalna jest stosunkowo prosta. Trudno to nawet nazwać analizą modalną. Po prostu wykonujemy proste przekształcenie i otrzymujemy wynik, który nas interesuje. Narysujmy sobie model takiego układu o jednym stopniu. Przypomnijmy sobie, to jest masa skupiona M, mamy sztywność K, tłumienie H i mamy tutaj, pomijamy, pomijamy tarcie i mamy tu współrzędną Q od T. No można tu jeszcze zaznaczyć, że, że mamy siłę, ale my będziemy mówili o drganiach swobodnych, nietłumionych, swobodnych tłumionych, bez obciążenia, swobodnych, co słowo swobodnych oznacza, że nie ma przyłożonej siły, ale napiszmy najpierw wyjściowe równania takie pewne. Pamiętamy, że y, równanie ruchu dla takiego układu jest stosunkowo proste. To ma taką oto postać. I teraz tutaj analiza modalna polega na tym, że wystarczy podzielić to przez m. Jeżeli podzielimy przez m, m jest wartością dodatnią, otrzymujemy taką postać równania, czyli Q z dwoma od t plus dwa delta Q z kropką od t plus omega zero kwadrat Q od t równa się jeden przez m P od t, gdzie tutaj to dwa delta, dwa delta to się równa nic innego jak właśnie h przez m i z tego wynika, że samo delta to się równa h przez dwa m i to będziemy nazywali tłumieniem modalnym. Natomiast omega zero kwadrat, omega zero kwadrat równa się k przez m i z czego wynika, że samo omega zero równa się pierwiastek z k przez m. Jest to właśnie poszukiwana tutaj przez nas częstość kołowa drgań swobodnych nietłumionych. Drgań swobodnych nietłumionych, a więc takim, gdzie układ bez tłumienia jest Wyprowadzony z warunków równowagi poprzez jakieś niezerowe warunki początkowe i puszczony drga swobodnie, bez tłumienia. Yy, oczywiście tu jeszcze przypomnijmy, że omega tłumione to jest właśnie pierwiastek z omega zero kwadrat minus delta kwadrat, czyli właśnie minus te tłumienie modalne, a więc yy, drgania swobodne tłumione będą nieco miały niższą częstotliwość niż drgania, swo-, drgania swobodne tłumione będą miały nieco niższą częstotliwość niż drgania swobodne nietłumione. I my, my tutaj naszym zadaniem było tu znalezienie tego omega zero. I teraz pytanie jest, jak to zrobić w układzie wielowymiarowym, jeżeli ja mam więcej niż jeden stopień swobody. W układzie o, o jednym stopniu jest to stosunkowo proste. Trudno tu mówić o jakiejś analizie modalnej. Po prostu układ drga, tutaj nie ma jakichś form drgań, jedna masa po prostu drga z określoną amplitudą i jeżeli mówimy, że chodzi o drgania swobodne nietłumione, to z częstotliwością omega zero. Nie tłumiona jest z omega t, gdzie ta częstotliwość tłumiona jest nieco niższa od częstotliwości tej swobodnej. Natomiast gdybyśmy rozpatrzyli taki układ wielowymiarowy, narysujmy model fizyczny, przyjmijmy, że mamy dwie masy, dwie masy połączone sprężynkami, jedna masa i druga masa, no i tu jeszcze niech będzie jedna sprężynka, czyli takie trzy ciała Kelvina Voighta. Dla uproszczenia powiedzmy, że to jest masa M, M taka sama, niech będzie tłumienie K, tutaj tak samo i tu również tłumienie K i tłumienie, sztywność K i tłumienie H, również sztywność K i tłumienie H. To mi uprości rachunki, ale chciałem, żeby właśnie Państwo zrozumieli istotę, a żebyśmy nie grzęźli tutaj w jakichś algebraicznych przekształceniach. Sobie tutaj zatem przyjmiemy, że te sprężynki są takie same, masy są takie same. Oczywiście pomijamy, pomijamy tłumie, tutaj tarcie o podłoże w jednej i drugiej masie. I przyjmujemy tu współrzędne, czyli to jest współrzędna Q jeden od T i tutaj jest współrzędna Q dwa od T. I nie przykładamy sił, bo będziemy właśnie rozpatrywać te drgania swobodne, bez tłum-, i też chcemy przeanalizować najpierw bez tłumienia, czyli chcemy znaleźć omega zero. Tutaj żeśmy rozważali przypadek o jednym stopniu swobody, czyli tu jest, tutaj był przypadek jeden degrees of freedom. Tu z kolei mamy dwa stopnie swobody. Dwa stopnie swobody, zatem no, tak prosto nie idzie tego wyznaczyć. Aby wyz-, aby znaleźć częstości drgań swobodnych nietłumionych, Musimy dokonać tak zwanego rozwiązania zagadnienia własnego. Tak by powiedział matematyk, natomiast mechanik powie, że poszukujemy, poszukujemy właśnie częstości drgań swobodnych nietłumionych i tak zwanych wektorów postaci drgania. Ale zaraz do tego dojdziemy. Napiszmy najpierw równania ruchu dla tego układu. Ja już tu nie będę szedł przez energię kinetyczną, potencjalną, tylko dla takiego prostego układu ja wprost z rysunku ułożę równania ruchu. A więc popatrzymy, masa pierwsza, ona będzie miała tutaj M razy Q jeden od T z dwoma, to jest bezwładność dla tej masy pierwszej. Teraz patrzymy, gdzie ona jest połączona z tłumikami, tutaj i tutaj, a więc dla pierwszego tłumika to będzie plus H razy Q jeden z kropką od T. Drugi tłumik to będzie plus H i tutaj mamy różnicę tych, tych dwóch przemieszczeń, a więc Q jeden z kropką od T minus Q dwa z kropką od T. Różnica, ponieważ są w, w tym samym kierunku. Dalej to samo ze sztywnościami, czyli dla pierwszej sprężynki to będzie plus K razy Q jeden od T. I druga sprężynka to jest plus K i w nawiasie Q jeden od T minus Q dwa od T. I to się równa zero. Nie działa żadna siła na ten układ i mamy pierwsze równanie załatwione. Piszemy równanie drugie dla drugiej masy, a więc M Q dwa z dwoma od T. Mamy bezwładność. Teraz patrzymy, mamy tu jedną sprężynkę, tu drugą, zacznijmy od tej, czyli mamy tu minus, plus H i też to H to jest z kolei to minus to, a więc napiszemy sobie, że to jest Q dwa z kropką od T minus Q jeden z kropką od T. Tak, i to mamy załatwiony ten tłumik, teraz ten tłumik plus H razy Q dwa z kropką od T. E, teraz ta sprężynka, a więc plus K i teraz mamy ta współrzędna minus ta, a więc Q dwa od T minus Q jeden od T. I ta sprężynka, czyli plus K razy Q dwa od T, to się równa, to się równa zero. Mamy dwa równania ruchu. Trochę je uporządkujmy, poprzestawiajmy troszkę te elementy, a więc zaczynamy od bezwładności, tu na razie bez zmian, czyli Q jeden z dwoma od T. I teraz patrzymy, zbieramy te same współrzędne, a więc to z tym łączymy, mamy plus dwa H, czyli to z tym, dwa H razy Q jeden z kropką od T. Teraz to, a więc minus H razy Q dwa z kropką od T.
To samo z, z, ze sztywnościami, czyli to z tym łączymy, mamy plus dwa K razy Q jeden od T i to tutaj, a więc minus K razy Q dwa od T i to się równa zero, czyli po, połączyliśmy, pouporządkowaliśmy te poszczególne człony tego równania, składniki tego równania. Teraz to drugie, mamy M Q dwa z dwoma od T. I teraz tutaj zacznijmy od tej pierwszej prędkości, a więc będzie minus H Q jeden z kropką od T. I teraz tą łączymy z tą, czyli będzie plus dwa H Q dwa z kropką od T. To samo dla sztywności. Najpierw zaczynamy od Q jeden współrzędny, czyli będzie minus K razy Q jeden od T. I teraz tą z tą składamy, dodajemy, a więc mamy dwa K razy Q dwa od T równa się zero. I teraz już mamy właściwie poukładane te równania tak, żebyśmy mogli przejść do zbudowania macierzy, macierzy, wersji macierzowej. Zapiszmy sobie wersję macierzową równania, a więc M razy Q z dwoma od T plus H razy Q z kropką od T plus K razy Q od T równa się takie wektorowe zero. No i teraz poszczególne te macierze mas, jak one wyglądają. Macierz mas to jest, no tu widać z równania wprost, że to będzie macierz M zero zero M. Taką będzie miała postać. Macierz tłumień będzie miała z kolei, widzimy, dwa H minus H minus H dwa H, a więc dwa H minus H minus H dwa H. I macierz sztywności K będzie miała postać dwa K minus K minus K dwa K, czyli dwa K minus K minus K dwa K. No i oczywiście na końcu ten wektor Q, Q od T oczywiście, i on ma dwie współrzędne, Q jeden od T i Q dwa od T. O, tak by to się wyglądało macierzowo. Teraz tak, przekształćmy to równanie do postaci, do postaci, przejdźmy z tym równaniem do dziedziny częstotliwości, ale jeszcze zróbmy takie założenie, że tą, my pominiemy tłumienie, bo mówimy o drganiach swobodnych nietłumionych, a więc do obliczeń pominiemy to tłumienie, potraktujemy to, że to jest bliskie zeru i wyeliminujemy z równania. W związku z tym po przekształceniu, po przejściu do dziedziny częstotliwości, to równanie przejmie taką postać, że to jest k minus omega kwadrat M razy i tutaj Q. I proszę zwrócić uwagę, ponieważ wyeliminowaliśmy tutaj to tłumienie, a z tłumieniem jest związana ta część urojona, bo pamiętamy, przekształcenie Laplace'a daje nam minus J omega H. Ponieważ nie ma tłumienia, pomijamy tłumienie, w związku z tym ta macierz sztywności dynamicznej, którą tu żeśmy zapisali, to jest ta macierz, ta macierz A sztywności dynamicznej, A od omega, ona jest po prostu rzeczywista. W związku z tym e, przemieszczenia też będą rzeczywiste, nie będą urojone, e, ponieważ wyeliminowaliśmy tłumienie i to się równa zero. I to jest standardowe, standardowe równanie zagadnienia własnego, które chcemy rozwiązać. Czyli gdybyśmy jeszcze tutaj napisali dalej, użyli tą, tą macierz A, no to to będzie to równanie miało taką postać K od omega równa się zero. Czyli typowe, typowe równanie algebraiczne, tak zwane jednorodne. Po prawej stronie mamy zero. I teraz chcemy znaleźć rozwiązania tego równania. I tak, jeżeli to nie byłoby równanie jednorodne, mielibyśmy tutaj jakiś, jakiś wektor, no to oczywiście wtedy rozwiązanie poszukujemy w ten sposób, tak jak żeśmy sobie pokazywali przy analizie charakterystyk, że ta macierz powinna być nieosobliwa i, i w związku z tym można ją odwrócić i odwracając tę macierz wyznaczamy Q. Natomiast w przypadku, kiedy mamy do czynienia z układem równań jednorodnych, no sprawa się troszeczkę komplikuje. W związku z tym no, my chcemy znaleźć takie rozwiązanie nietrywialne, bo trywialne rozwiązanie każdy poda, że to równanie jest wtedy ma rozwiązanie, gdy Q jest równe zero zero. I to jest prawda, ale to jest rozwiązanie trywialne, które nas nie interesuje. Nas interesuje rozwiązanie nietrywialne, a więc yy, niezerowe wartości tego Q, yy, czyli istnieją niezerowe wartości tego Q, że pomnożone razy macierz A dadzą nam zero. I wtedy teoria mówi, że takie rozwiązanie ma, taki układ równań jednorodnych ma nietrywialne rozwiązanie, jeżeli ta macierz jest osobliwa, czyli inaczej niż dla równania niejednorodnego. Co znaczy macierz osobliwa? To znaczy, że jej wyznacznik jest równy zero i nie można odwrócić. No to zapiszmy teraz warunek na tą macierz A, że ten wyznacznik jest równy zero. Może jeszcze zanim przejdziemy do wyznacznika, to jeszcze napiszmy strukturę, bo ona będzie nam potrzebna po to, żeby ten wyznacznik policzyć. Zapiszmy strukturę tej macierzy, jak ta macierz A będzie wyglądała. Wprost tego równania A od omega. Tutaj widzimy, to jest K minus omega kwadrat M. Patrzymy, mamy tutaj K, mamy tutaj M i patrzymy dwa K i M, a więc yy, pierwszy element to będzie dwa K minus omega kwadrat M. E, teraz drugi element, tutaj M jest równy zero, a jest tylko minus K, a więc mamy minus K. E, na dole jest to samo, minus K i zero, a więc tu będzie minus K. I tutaj mamy M i dwa K, czyli podobnie jak u góry dwa K minus omega kwadrat M. Tak, tak w zapisie algebraicznym ta macierz by wyglądała.
I teraz my chcemy, analizujemy warunek, że kiedy ona, kiedy ona będzie macierzą osobliwą, czyli, czyli musimy tutaj policzyć wyznacznik, czyli, czyli zapiszmy sobie, że będziemy liczyć determinantę z macierzy A. E, oczywiście tu zróbmy nawias kwadratowy i oczywiście to będzie zależało od omega, bo, bo ta macierz będzie w pewnych warunkach, przy pewnych częstotliwościach e, będzie macierzą osobliwą i właśnie te częstotliwości to są te nasze poszukiwane częstotliwości rezonansowe. Czyli matematyk powie, że rozwiązujemy zagadnienie własne i poszukujemy wartości własnych, czyli poszukujemy, dla jakich wartości omega ten wyznacznik się zeruje. Natomiast mechanik powie, że my poszukujemy częstości drgań swobodnych, nietłumionych. Układ ma dwa stopnie swobody, a więc będzie miał dwie takie częstotliwości, dwa rezonanse. I dalej będziemy analizowali, każdej częstości własnej odpowiada tak zwany wektor własny i matematyk powie, że szukamy wartości własnych i wektorów własnych. Mechanik powie, że szukamy częstości kołowych drgań swobodnych nietłumionych, czyli omega zero, i szukamy tak zwanych wektorów postaci drgań, czyli jakie są relacje pomiędzy amplitudami drgań w poszczególnych rezonansach. No, rozpiszmy sobie ten wyznacznik tutaj zgodnie dla tej macierzy, to jest to razy to minus to razy to, a więc możemy zapisać, że to jest dwa k minus omega kwadrat m do kwadratu i to minus to razy to, czyli minus k kwadrat. Dalej może podnieśmy to sobie tutaj do kwadratu. Mamy tak, że to będzie cztery k kwadrat, kwadrat pierwszego minus podwojony iloczyn pierwszego przez drugi, a więc minus cztery omega kwadrat K M pierwszego i, i plus kwadrat drugiego, czyli plus omega do czwartej m do kwadratu i minus, minus k kwadrat, minus k kwadrat. No i teraz sobie uporządkujmy tą determinantę. Determinanta, czyli wyznacznik z macierzy A od omega. Ona tutaj, uporządkujmy, tą niewiadomą jest omega, my będziemy szukali, dla jakich wartości omega ten wyznacznik będzie się zerował. Uporządkujmy odpowiednio, a więc zacznijmy tutaj od tej czwartej potęgi, czyli omega do czwartej razy m do kwadratu. Mamy to, teraz to minus cztery k m omega do drugiej i dalej tu mamy cztery k kwadrat i minus k kwadrat, a więc plus trzy k kwadrat. Tak by wyglądał równanie opisujące ten wyznacznik. No i teraz chcemy to przyrównać do zera i poszukać rozwiązań, dla jakich wartości omega ten wyznacznik będzie Te równanie będzie się zerowało. Zróbmy sobie podstawienie, żeby obniżyć rząd tego równania. Podstawmy sobie, że lambda to się równa omega kwadrat. W związku z tym otrzymamy takie równanie, że to jest lambda kwadrat razy, tutaj może zróbmy to m przed tym, bo to będzie współczynnik, razy m kwadrat, dalej minus, minus cztery k m lambda i plus trzy k kwadrat i to się ma równać zero. Widzimy, że to jest normalne równanie kwadratowe. M kwadrat, cztery k m minus cztery k m i trzy k to są współczynniki A, B i C. A tą niewiadomą jest właśnie to lambda, nie? I podniesione tu do kwadratu, tutaj mamy samo lambda. No, żeby to rozwiązać, no musimy znaleźć deltę, nie? To delta będzie się równała b kwadrat minus cztery a c, przypominamy sobie, czyli b kwadrat to będzie szesnaście k kwadrat m kwadrat i minus, minus cztery a c, czyli cztery, cztery razy trzy to jest dwanaście, dwanaście k kwadrat, k kwadrat, m kwadrat. Czyli ostatecznie otrzymujemy, że to się równa cztery k kwadrat m kwadrat. Zatem pierwiastek z delty równa się dwa k m. No i teraz, jak już znamy pierwiastek z delty, on jest dodatni, jak widzimy, tutaj, tutaj ta, te wartości są dodatnie, a więc, a więc mamy, ta delta jest dodatnia, zatem mamy dwa pierwiastki rzeczywiste, a więc lambda jeden. Pamiętamy, lambda jeden to jest minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli minus b to jest cztery k m minus pierwiastek z delty, a więc minus dwa k m przez dwa a, a mamy tutaj, czyli przez dwa m kwadrat i z tego otrzymujemy od razu, że to jest, co tutaj będziemy mieli dwa i dwa dwójki się skrócą i otrzymamy, że to jest nic innego jak k przez m. Czy to jest pierwsza lambda? No i automatycznie widzimy z tego, że w związku z tym, ponieważ tutaj zgodnie z tym naszym podstawieniem, że ta lambda to jest właśnie omega, no to widzimy, że, że omega, omega zero jeden to jest pierwiastek z lambdy, to się równa pierwiastek z tej lambdy jeden, czyli to się równa pierwiastek z k przez m. Czyli tutaj bardzo, wyszło bardzo podobnie jak do układu jednego, o jednym stopniu swobody, ale to nie sugerujmy się tym, że to jest tak zawsze. No po prostu przyjęliśmy, przyjęliśmy taki symetryczny model i akurat jest bardzo podobna Ta częstotliwość jak dla układu o jednym stopniu swobody. Gdyby to było K jeden, K dwa i K trzy, to już by tak nie wyszło. Tak naprawdę polecam wyprowadzenie tego zagadnienia własnego, kiedy są tutaj różne te wartości i zobaczycie Państwo, jak to jest skomplikowane. Ja tutaj celowo dobrałem właśnie te same sztywności, te same tłumienia, żeby te rachunki mi się bardzo uprościły. Natomiast w przypadku, no, gdybyśmy tu wprowadzili różne sztywności, różne masy, te równania by nam się dosyć mocno rozciągły i byłoby dosyć trudno to wyliczyć. Teraz kontynuujmy. Lambda dwa to się równa, to mamy, tu było minus b, minus pierwiastek z delty przez dwa, a tu mamy minus b plus pierwiastek z delty przez dwa, a więc cztery k m plus dwa k m dzielone przez dwa m kwadrat. Z czego wynika, że tutaj otrzymamy sześć przez dwa K M, a więc wyjdzie nam, że to jest trzy K przez M. trzy K przez M, zatem omega zero dwa równa się pierwiastek z lambda dwa, a to się równa pierwiastek z trzy K przez M. A więc mamy, mamy dwa rezonanse. Można byłoby sobie to tak wyobrazić, o, że mamy właśnie tutaj, tutaj mamy omega, tu mamy moduł z, z podatności dynamicznej od J omega i, i teraz mamy tak dwa rezonanse, tutaj omega zero jeden i omega zero dwa i układ bez tłumienia do nieskończoności, dalej tu spada prawie do zera i znowuż do nieskończoności i amplituda znowuż spada. Tak by wyglądał ten układ. Znaleźliśmy, znaleźliśmy te dwie częstości rezonansowe, które poszukiwaliśmy. Tutaj ja to przeprowadziłem algebraicznie. Oczywiście w układzie o większej liczbie stopni swobody, no niestety no nie bylibyśmy w stanie tego przeprowadzić tak na tablicy algebraicznie, ale to przychodzi nam z pomocą numeryka i to zagadnienie własne, poszukiwanie właśnie wartości własnych, jeżeli mamy macierzę M H K dowolnego wymiaru, bardzo łatwo można wyznaczyć drogą numeryczną. Tutaj chciałem Państwu pokazać, jak, jak to wygląda analitycznie, natomiast zachęcam, jak ktoś uwielbia rachunki, lubi się tym pobawić, wprowadzić K jeden, K dwa i K trzy, tak samo tutaj masy różne i zobaczycie, jak to się komplikuje. Czyli proszę zwrócić uwagę, tak prosty układ, a już otrzymujemy tak skomplikowane równania. O trzech, o czterech, o pięciu stopniach swobody już to się analitycznie po prostu nie da wyprowadzić. Równania są bardzo skomplikowane, zależą prawie od wszystkich tych współczynników, te omegi, Zatem to, co powiedziałem na wstępie wykładu, analiza drgań, no niestety musi być wspomagana komputerowo, tego się nie da e, analitycznie wytłumaczyć. Natomiast możemy analitycznie rozpatrywać takie proste przypadki. Jak zrozumiemy te dwa przypadki, układ o jednym, o dwóch stopniach swobody, no to później dalej rozumiemy te pozostałe przypadki. One się tylko komplikują wymiarami, no i wtedy musimy się już wspomagać technikami numerycznymi, żeby takich, takie rozwiązania poszukać. A więc mamy y, częstości drgań swobodnych, y, nietłumionych, y, i, czyli rezonans pierwszy, rezonans drugi. Y, I to matematyk powie, że to są wartości własne. Mechanik powie, że to są częstości drgań swobodnych, nietłumionych. Następna to będzie poszukiwanie wektorów własnych. Ale tym, do tego przejdziemy na następnym wykładzie. Wektory własne w interpretacji mechanicznej to są tak zwane wektory postaci drgań, czyli jakie są relacje pomiędzy amplitudami drgań poszczególnych brył w rezonansie jednym, drugim, trzecim. Czym więcej stopni swobody, tym więcej tych rezonansów i to zagadnienie się komplikuje. Dziękuję za uwagę.